Jeżeli Twój biznes nie generuje sprzedaży, to dlatego, że na to nie zasługuje. Ale nie ma w tym nic złego. Większość biznesów w taki sposób rozpoczyna. Ważne jest to, żeby nie było tak przez długo. Sprzedaż to najważniejsza część biznesu, szczególnie na początku. Sprzedaż nie bierze się z powietrza. Zamiast zwalać winę na rynek, na politykę, na to, że ludzie są sceptyczni, sprawdź, czy spełniasz te warunki. Numer 1. Czy Twoja oferta rozwiązuje prawdziwy problem dla klientów i jest dla nich wystarczająco atrakcyjna? Masz efektywny system sprzedażowy, który maksymalizuje wartość każdego leada. Numer 3. Twoja strona internetowa budzi zaufanie, a nie odstrasza ludzi. Numer 4. Masz wideo, które ludzie mogą obejrzeć, żeby zobaczyć, czy warto z Tobą współpracować. Numer 5. Posiadasz dowody i pokazujesz je ludziom, że Twoja usługa lub produkt pomaga innym. I to są zadowoleni klienci. I ostatnie to jest, masz wystarczającą ilość ruchu na Twojej stronie czy w Twojej społeczności. Większość ludzi nie kupi Twoich produktów i to jest ok. Jeśli którykolwiek z tych elementów tutaj kuleje, nie dziw się, że ludzie może Ci nie ufają lub pozyskujesz klientów tak szybko, jakbyś chciał.